Witajcie serdecznie na króciutkiej lekcji oddechu. Dziś lekcja numer sześć. Zapraszam serdecznie. Zanim jednak do praktyki, przejdźmy najpierw przez teorię. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, w czym pomaga oddech. Jaką z chorób jest w stanie uleczyć? Jak myślisz? Zanim jednak o tym powiem, chciałabym zwrócić szczególną uwagę na fakt, że ćwiczenia oddechowe, te systematycznie wykonywane, intensywnie przez określoną długość czasu w ciągu dnia, mogą powodować, że symptomy pewnych chorób znikają całkowicie, a wraz z nimi sama choroba. O jakich chorobach mowa? O astmie oskrzelowej, bezdechach sennych, bezsenności, chrapaniu, nadciśnieniu, zbyt niskim ciśnieniu, chorobie P O C H P, niepokoju, zaburzeniach lękowych, atakach paniki, przewlekłym zmęczeniu i wielu, wielu innym. Może regulować poziom cukru we krwi u cukrzyków. Z reguły te oddechy wolne i spokojne powodują obniżenie cukru we krwi. Tutaj cukrzycy muszą troszeczkę uważać. Więc bardzo wiele symptomów chorób może niwelować, nawet same choroby, jeśli ćwiczymy intensywnie, systematycznie i adekwatnie do danej choroby. A tego wszystkiego możesz się dowiedzieć i nauczyć podczas zajęć indywidualnych ze mną, na które Cię serdecznie zapraszam. Szczegóły na stronie agnieszka kupic kropka p l i w wiadomości prywatnej możesz do mnie wysłać jakiekolwiek pytania masz, a ja z chęcią na nie udzielę odpowiedzi. Co jeszcze powoduje nasz oddech? Oddech zapobiega wadom zgryzu, wadom wymowy, chrapaniu, wydłużonej twarzy oraz brzydkiemu zapachu z ust. Więc warto prawidłowo oddychać, zwłaszcza przez nos w ciągu dnia. A teraz już druga część. Zapraszam Was na ćwiczenie oddechowe. Ćwiczenie oddechowe, które dla dzi-, dla Was dzisiaj przygotowałam, będzie miało na celu odetkać nos i zatoki, a także zniwelować natłok myśli, uspokoić myśli, uspokoić ciało i organizm i nauczyć Zwracać uwagę na nasz oddech, by nie wyłapywać myśli, nie chwytać się ich, nie dodawać im znaczenia i nie zapętlać się w nich, ale by się uspokajać, relaksować i by przywracać zdrowie swojemu ciału. Zapraszam. Ćwiczenie polega na wzięciu wdechu lewą dziurką, zatkaniu obu dziurek, wzięcie wydechu prawą dziurką, następnie wzięciu wdechu prawą dziurką, zatkaniu obu dziurek, wzięcie wydechu lewą dziurką. Dodatkowo można przyłożyć sobie dwa palce do czoła. Pokażę, jak to wygląda. Przykładamy dwa palce, kciukiem zatykamy prawą dziurkę, bierzemy wdech lewą, zamykamy obie, robimy wydech prawą, następnie bierzemy wdech prawą, zamykamy obie i robimy wydech lewą dziurką. W takiej sekwencji dobrze by było oddychać przez pięć minut. Kolejnym ważnym aspektem tego oddechu jest fakt, że dążymy do oddechów, które wykonujemy. Wdech trzy sekundy, zatrzymanie dwanaście sekund, wydech sześć sekund. I w takiej sekwencji dobrze by było oddychać. Natomiast jeżeli masz problemy z liczeniem, liczenie Cię stresuje podczas oddechu, nie licz. Rób tak, jak czujesz. Tylko Ty wiesz najlepiej, co jest dla Ciebie dobre. I dobieraj oddech do swoich możliwości i swojego samopoczucia. Oddech ma przywracać zdrowie, ma relaksować, rozluźniać i broń Boże nie stwarzać sytuacji stresowej. Więc rób, działaj, próbuj. To, co dla Ciebie jest dobre, to jest najważniejsze. I tylko Ty wiesz, co jest dla Ciebie dobre. Więc dostosowuj do siebie. Życzę Ci powodzenia. Do zobaczenia na kolejnych lekcjach. Cześć!